Moi drodzy, nie uciekajmy od zadań dowodowych. Nawet pomimo tego, że te zadania idą nam na początku bardzo ciężko, bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Róbcie tych zadań jak najwięcej. Zobaczycie, że w końcu wasze głowy się otworzą i będziecie w stanie rozwiązać każde takie zadanie. Naprawdę warto poświęcić na nie czas, ponieważ na maturze to są zadania, które no, najczęściej kosztują nas największą liczbę punktów. Szkoda je stracić. A teraz umówmy się, że rozwiązanie tego zadania pokażę w dwóch przykładach. W pierwszym przykładzie podprowadzę Was, jak należy zacząć zadanie, natomiast w drugim przykładzie poświęcę troszeczkę czasu na wykończenie zadania i ten przykład będzie już przeznaczony tylko dla osób wspierających. No muszę jakoś te osoby docenić. A tym samym swoją pracę też muszę jakoś docenić, ponieważ no, troszeczkę godzin spędzam nad rozwiązaniami tych zadań. Zaczynamy. Chcemy wykazać, że jeśli liczba całkowita przy dzieleniu przez pięć daje resztę trzy. I tutaj na razie się zatrzymamy, bo właściwie przeczytaliśmy założenie do tego zadania. Otóż zakładamy, że załóżmy liczba całkowita, którą nazwiemy sobie literką A, jest następującej postaci. pięć k plus trzy. Już tłumaczę, dlaczego taki zapis. Otóż jeśli chcemy pokazać liczbę, która, uwaga, jest podzielna przez pięć, to taką liczbę po prostu zapisalibyśmy w tej postaci. Natomiast jeśli chcemy pokazać, że ta liczba przy dzieleniu przez pięć daje nam na przykład resztę równą jeden, to wtedy dopisuję jedynkę. Jeśli daje resztę równą dwa, dopisuję dwa. Jeśli daje resztę równą trzy, dopisuję trzy. Rozumiecie? Dopiszmy jeszcze po przecinku, że skoro nasza liczba jest całkowita, to żeby a było liczbą całkowitą, no to oczywistym jest, że k musi być liczbą całkowitą. Tak? Jeśli pomnożę mm, liczbę całkowitą przez pięć i dodam do takiej liczby jeszcze jedną liczbę całkowitą, to na pewno otrzymamy liczbę a w postaci liczby całkowitej, dlatego taką wagę przywiązujemy do tej literki k. Następnie przechodzimy do tezy. Teza jest po przecinku, po słowie to. Co tutaj mamy w tej tezie? To sześcian tej liczby, czyli tej liczby a, a do potęgi trzeciej, przy dzieleniu przez pięć, no to mamy znowu jakąś liczbę, no załóżmy, niech to będzie pięć p, daje resztę dwa.
Jeśli tutaj zastosowaliśmy literkę K, to tutaj już musimy zastosować inną literkę. Ale w tym miejscu otrzymamy również liczbę całkowitą. P to jest też liczba całkowita, bo jeśli liczbę całkowitą A podniesiemy do trzeciej potęgi, no to wniosek jest właściwie jednoznaczny. Liczba P też będzie całkowita. Dowód. No musimy jakoś zacząć, tak jak obiecałem, więc spróbujemy policzyć, ile właściwie wynosi to a do potęgi trzeciej. Wstawiam do tego wyrażenia w miejsce literki a pięć k plus trzy. Bierzemy oczywiście tą liczbę z założenia. I całość podnosimy do trzeciej potęgi. Tutaj musimy już mm, poznać wzór skróconego mnożenia na sześcian sumy. A plus B do potęgi trzeciej. Bardzo prosty wzór do zapamiętania, naprawdę. Popatrzcie, mamy tak, a do potęgi trzeciej, później sobie zapisujecie trzy a b znowu plus trzy a b plus b do potęgi trzeciej i teraz uwaga, uzupełniamy tylko te literki w odpowiednich miejscach kwadratami, to znaczy tutaj sobie wstawiam potęgę drugą i tutaj wstawiam potęgę drugą i już gotowe. Cały wzór. No to spróbujmy go zastosować. A to jest pięć k, B to jest trzy, więc A podnoszę do trzeciej potęgi. Później zapisuję trzy razy, uwaga, pięć k, na razie się tym kwadratem nie przejmuję, razy trzy. Tak, tyle wynosi B. Znów trzy razy pięć k razy trzy plus b do potęgi trzeciej, no to to będzie trzy do potęgi trzeciej. I teraz nie zapominam o kwadratach. Zapiszmy, że tu mamy dwójkę i tu mamy dwójkę, drugą potęgę. Żeby nie komplikować, policzmy, ile to jest pięć k do trzeciej, trzy razy pięć k do kwadratu. Jednym słowem uprośćmy całe to wyrażenie. pięć k do potęgi trzeciej to jest sto dwadzieścia pięć k do trzeciej plus, tutaj mamy tak, trzy razy trzy dziewięć razy dwadzieścia pięć k, czyli łącznie otrzymujemy dwieście dwadzieścia pięć k kwadrat. Plus trzy kwadrat to dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem razy pięć to sto trzydzieści pięć i dopisuję do tego k. Plus trzy do potęgi trzeciej to się równa dwadzieścia siedem. W tym miejscu, moi drodzy, kończę przykład A i za chwilę pojawi się przykład B, w którym dokończymy całe to zadanie, bo właściwie już jesteśmy przy końcu. Niewiele nam brakuje, żeby udowodnić tą tezę.